Siemano wariaty, wariatki po dłuższej przerwie. Chwileczkę nie nagrywali, ale musieliśmy złapać nową wenę, nowe siły.
Trochę oddechu.
I co? Dzisiaj was zabieramy na skuter śnieżny do Woli Piotrkowej. Jest to z dwadzieścia kilometrów od Sanoka. W sumie nigdy nie byliśmy. Dzisiaj wybieraliśmy między skuterem śnieżnym a nartami. Że na nartach jeździmy w miarę regularnie, to wybraliśmy dzisiaj skuter śnieżny. Także oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Uh!
Siemanko w nowym roku. Tak jak Mateusz mówił, uderzamy na skuter. Godzinka jazdy. Mam nadzieję, że uda nam się nagrać parę fajnych ujęć. Bardziej tutaj ja będę kamerzystą, no bo Mateusz będzie kierował. Będziemy mieć skuter dwuosobowy. Ja może, nie wiem, tam z dziesięć piętnaście minut się przywiozę. Ale już raz byliśmy na kładach, no to na pewno też ciężko się tym kieruje. No to co, idziemy.
I oglądajcie.
Tak.
No co u nas zrobiło zimę? I to taką dość sporą zimę, tak jak będziecie widzieć na nagraniach.
No, dlatego korzystamy. I taki troszkę byliśmy rozbici, czy narty, czy skuter ten śnieżny.
Dokładnie.
Ale dzisiaj skuter, a na narty jeszcze przyjdzie czas.
Dokładnie, o. Teraz idziemy do tej wypożyczalni.
Szukać.
Chyba dobrze idziemy, a pytaliśmy się takiego chłopaczka, to mówił, że to gdzieś tutaj to.
O, jesteś na miejscu.
No, pierwszy etap za nami. Znaleźliśmy panią, która kazała nam iść wyżej, skręcić na prawo i poczekać w wiecie, wiatr.
Wiata. <laughs>
I że Piotrek przyjedzie. To chyba tutaj jest ta wiata. To tu pewnie będą te skutery śnieżne.
A to na pewno, no.
Idziemy tu?
Tak, tak.
Co?
Tak, tak. I ogólnie...
Kurwa, patrz, ile tego śniegu u nas spadło.
No, sporo. No i ogólnie um, tutaj można wypożyczyć sobie skutery.
O.
Albo, że samemu się jeździ, albo z przewodnikiem. Z przewodnikiem jest na tyle lepiej, no, że pokazuje fajne trasy. Także my tą drugą opcję wybraliśmy.
O kur... Czekaj, nie idź. Ja tylko zobaczę, czy są skutery. Patrzcie, cośmy znaleźli.
Tada! Jest tych parę skuterów.
Jest, no.
Ale ciekawe, jak tym się kieruje.
Nie mam pojęcia. Ciekawe, czy biegi są w tym. Nigdy nie chyba nie ma, nie?
Chyba nie. Nie, chyba gaz, hamulec.
Jak biegi, to będzie przejebane jechać, bo zanim ogarniemy biegi, to...
Fajnie.
Fajnie taka, no taka coś innego.
Coś innego. Nie może, wiesz, nie frajda, żeby co tydzień jeździć, ale raz na jakiś czas.
Spróbować w sumie, no.
Dobra, kaski już założone.
Ja już spakowany.
A tu jest coś na oczy. A jest, dobra.
Gogle są, nie?
Dobra, no. Nie, to o, ściągasz, tak?
Wisełka, witam.
Nie, to nic byś nie widziała przecież przez to.
A nie, myślałam. <laughs>
A ty mówisz, że to będzie ściągać.
Ja myślałam, że to są, wiesz, takie gogle.
No coś tam jeszcze pewnie mam na magazynie, aczkolwiek w tej chwili
No.
Tak się Patryczko prezentuje.
siadam z grupą na skuter. Zapraszam. Jeździliście?
Nie.
No to tak. Tylko zaraz zgaszę. Nogi głęboko.
No.
I tu mamy las. Praktycznie hamulec nam może nie być potrzebny. Hamulec pod lewą łapą, pod prawą gaz. Silnik najpierw przyjmuje trasę, a później przyspiesza. Puszczam i hamuję.
Dobra.
Natomiast co jest najważniejsze? Nie pomylić gazu z hamulcem i nie używać jednocześnie.
Mhm.
No.
To jest jakby zasada numer, numer jeden. Pełna tylko zawieszona, dobra. Skręcając w lewo, wychylamy się w lewo. To jest wychylenie. Kolano i tyłek trochę poza skuterem. Nachylenie się takie to nie jest nachylenie na skuterze.
Dobra.
Pasażer, jeżeli ma pomóc, to też może troszeczkę tu balansować. To dużo pomaga.
Ciężko się skręca?
No w takim mokrym śniegu na pewno.
Na kładach żeśmy byli też, to ciężko, ci nie powiem.
Je jeszcze, jeszcze z pasażerem.
No.
E, bo rozumiem, że wariant, że jedziecie razem, tak?
Razem, tak.
Nie, nie chce pani spróbować.
Tak, tak, no. E, nie, ja sobie może spróbuję gdzieś kawałek.
Ale tam, okej, dobra. Bo ja czasami jak ktoś się boi, to proponuję taki wariant, wyjedźmy, nie będzie sobie radziła, to się przesiądzie.
Mhm.
No.
A jak wyjedziemy na jednym skuterze, to na dwóch nie wrócimy, nie?
To już dupa, nie?
No.
Bo jazda jest zdecydowanie lepsza niż siedzenie, ale okej. Słuchajcie, a więc nogi głęboko, żeby nas nie kusiło się podpierać. Skuter jak nie dociążymy, to lepiej, żeby się z nami przewrócił, niż żebyśmy go podpierali i oberwali tym aluminium po nogach.
Aha,
Mhm.
Bo jak się wywrócimy, to będzie kupa śmiechu.
dobra.
Trzeba naprawdę już przesadzić, żeby szyba się pobiła. Więc yy, raczej trasa będzie bezpieczna, tylko że no mamy głęboki śnieg teraz, a pod spodem niezamarznięta e, e, ziemia, więc to troszeczkę utrudnia jazdę. Zachowujecie odstęp pomiędzy moim skuterem taki, żebyście się po pierwsze czuli bezpiecznie, po drugie, żeby nie rzucało śniegiem.
Dobra.
Moja ręka w górze oznacza ostrzeżenie, a wasza ręka w górze, chcecie się zatrzymać, zrobić zdjęcie, zamienić się między sobą, macie jakiś problem, zjechaliście z trasy, skuterem się coś dzieje, to wtedy łapka w górę, ja podjadę i pomogę, nie?
Mhm.
No i luz.
Tak by to miało wyglądać. Jedziecie z reguły po moim śladzie, bo rowy jeszcze mogą być niepozawiewane, więc wydaje się, że dwa metry obok mnie jest bezpiecznie, a tam może coś być, nie? Pod śniegiem, więc lepiej by było jednak Zdecydowanie jechać po moim śladzie, a na takiej polanie będziecie sobie jeździć jak po jeziorze, hulaj duszo, piekła nie ma. Nie poszedł, dawaj. Dajesz gazu, rusza i jedziemy. Takie ciągłe szarpanie sprawia, że ci nartę podnosi.
Dobra.
Jak już ruszysz, to ciągnij. To teraz musisz się mocno przechylić w tamtą stronę, bo będzie jednak, wiesz, się tu ściągało.
Trzymaj się!
Trzymam się.
Trzymasz się?
O kurwa!
Ja na operatora, teraz Patrycja kieruje. Teraz Patrycja w akcji. No powiem wam, wariaty, wariatki, że atrakcja naprawdę mega.
Tutaj możesz jeździć jak nie wjechała.
Na początku było troszkę ciężko ogarnąć, jak skręcać, jak się nachylać.
Miałaś dziewięćdziesiąt i od razu miałeś. I w zakręcie cała prędkość, bo tam się próbowało wyrzucić, widziałaś to, nie?
Ale i pan instruktor wszystko wytłumaczył i dajemy radę.
Ale bez pasażera będzie dużo łatwiej, próbuj.
Teraz Patrycja sama będzie zapierniczać.
Ready?
Tak.
No i dobra, chłopaki za dziesięć minut mają wrócić z nowym skuterkiem i jedziemy dalej. Ogólnie zdecydowaliśmy się z Mateuszem na jeden wspólny skuter. E, no bo myślałam po prostu, że tym się ciężej kieruje, bo byliśmy na kładach. No i powiem, że po dziesięciu piętnastu minutach miałam dość, a tym skuterkiem po śniegu naprawdę mm, fajnie się jedzie. No oczywiście tylko na zakrętach trzeba uważać i się przechylać, ale no, no coś pięknego taka jazda.
Ja pierdolę, jak ładnie. Może sobie odcinka dać.
No.
Mała awaria druga. Skuterek jeden nam utknął.
Tak to nie było, żeby dwie...
Znowu dwie maszyny. Im wyżej, tym więcej śniegu.
No ale tu pizda.
Wieje okropnie.
Strasznie. Ale jest mega.
Jak jest, szefowo?
Mega!
Polecasz?
Polecam.
Dokładnie. To najważniejsze. Jak szefowa poleca, to korzysta.
Już po, było zarąbiście. Następnym razem do Mateusza mówię, że każdy musi mieć swój skuter, bo naprawdę łatwo się nim kieruje. Mateusz mówi, że nawet lepiej ci idzie ode mnie <laughs> na początku.
No tak. Tak ładnie. No Patrycja ogólnie ma dryg do takich rzeczy, takich motoryzacyjnych bym powiedział. A ja to jak to ja. Lubię sobie coś nieraz odjebać.
No i co, pan sympatyczny. E, mieliśmy jeździć godzinę, a praktycznie półtorej godziny jeździliśmy. No i co, tylko polecać, przyjeżdżać i jak będzie lepsza pogoda, na pewno jeszcze w tym roku się wybierzemy.
Tak.
A twoje wrażenia jak?
No ja świeżo po zejściu ze skuterka jestem bardzo zadowolony. Lubię taką pozytywną adrenalinkę. Moim zdaniem trzysta pięćdziesiąt złotych za taką frajdę to nie jest nie wiadomo co.
Gdzie?
Dlatego dla mnie to śmieszne, jak ktoś gada, że coś dużo.
Gdzie?
Palicie fajki, pijecie piwa, inne używki, szkoda wam nieraz sobie odłożyć i zrobić taką atrakcję. To do końca życia będziemy pamiętać. No najlepsze na skuterce są wywrotki, jak pan nie kazał się w ogóle odpychać, tylko macie nogi tak jakby schowane, a i tak lecicie.
No!
Bum!
Tak, nic, nic w sumie strasznego, a to racja, bo jak się nogą zaprzesz, możesz złamać.
Bum. No może ci złamać, no.
Aha, i tutaj jeszcze dodam, że jakbyśmy nie mieli przewodnika, to by było przerypane.
Tak, bez przewodnika ciężko, bo pan znał każdą dróżkę, wszystkie trasy. Najgorzej jest, jak jest taki kąt pochylenia, nie? I wykręcić, tak? To trzeba masę ciała przenieść na drugą stronę. No ale mega, mega polecam, naprawdę. No co, udostępniajcie, subskrybujcie, lajkujcie. My wjeżdżamy w nowy rok z buciora. Au!